Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym openingu Kinder Niespodzianki. No, dawno tego nie było, po reakcjach widzę, że bardzo, bardzo to lubicie, więc zacznijmy otwieranie. Na początku delikatnie tutaj musimy odgiąć folijkę. Bardzo tak, bardzo delikatnie. O, pięknie schodzi. No. O, możemy teraz podziwiać to czekoladowe jajo w całej okazałości, ale zobaczmy, zobaczmy, co jest w środku. Oj, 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 coś tu się wymsknęło. Dobrze. Otworzymy. O. Dobrze, dobrze. Siup. Mm. Hm, zaraz spróbujemy czekolady, ale na początku zabawy. U, widzę, że to jest coś ciekawego. Hmm, czyby jakiś mały mopsik? No, dobrze, dobrze. Rozpakujmy. Hmm. Przepraszam, nie mam... Nie mam niestety nic, żeby to otworzyć. O, udało się. Co tam mamy? Taki jest to mały, słodziutki mopsik. Bardzo, bardzo piękny. Pytanie, czy ma on jakieś zastosowanie? Już odpalamy instrukcję i patrzymy w środku, że... Och! Że i owszem. Też mały mopsik jest otwierany, a w środku mamy, słuchajcie, skup, sfokusuję się, piecząteczkę. No, muszę powiedzieć, że dosyć rzeczywiście jest to niesamowita zabawka. Tego się nie spodziewałem po czymś takim, więc zobaczmy, jak to sobie działa. Spróbujmy. Spróbujmy. No, muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony. Wydruk bardzo, bardzo wysokiej jakości. Yy, to teraz jeszcze degustacja czekolady. Spróbujmy. Hmm. No, czekolada też bardzo pyszna. Mm. Więc pozostaje mi tylko polecić głęboko. Dziękuję.